Cześć, z tej strony FoxThePlayer i kontynuujemy naszą przygodę z gry Bendy and the Ink Machine. I jesteśmy oczywiście tutaj e, właśnie e, w miejscu, gdzie skończyliśmy poprzedni odcinek, czyli właśnie w drugim chapterze. No i co no, e, dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę. Znowu nagrywam późną nocą, więc tutaj też mogę ziewać. Przepraszam za takie coś, że będę ziewał, ale będę tutaj właśnie tutaj miał ziewanie. No i w poprzednim, w poprzednim odcinku właśnie e, kończyliśmy pierwszy chapter. No i drugi chapter będziemy kontynuować teraz. No i, e, no i właśnie tutaj kontynuujemy. E, właśnie przepraszam, że ostatnio odcinków nie było na moim kanale z następnego odcinka, bo miałem szybko wrzucić następny odcinek. No niestety e, sytuacja się trochę zmieniła, e, bo miałem tutaj sporo nauki. No, miałem sporo nauki, bo już tutaj końcówka, właśnie miałem końcówkę właśnie półrocza, no i musiałem tutaj nadrobić tutaj stracony czas. O, właśnie mam tutaj kasetę, więc nie będę przeglądał sobie, posłuchajcie.
He appears from the shadows to rain his sweet blessings upon me. The figure of ink that shines in the darkness. I see you, my savior. I pray you hear me. Those old songs, yes, I still sing them. For I know you are coming to save me, and I will be swept into your final loving embrace. But love requires sacrifice. Can I get an amen? I said, can I get an amen?
Okej, właśnie mieliśmy jedną z kaset. I właśnie tutaj jednak wam będę mówił, że tutaj będziemy słuchać sobie te kasety, bo mogą tutaj też trochę nam dać tej historii. No ale jak wcześniej mówiłem właśnie tutaj, dlaczego nie nagrywałem, to miałem tutaj sporo nauki przed już końcem półrocza. Trochę tutaj poprawię mikrofon, przepraszam. O, dobra, będzie dobrze. Miałem tutaj sporo nauki i też właśnie miałem tutaj e, właśnie sporo na głowie, e, gdzie tutaj niestety też nie mogę nagrać następnego odcinka i też nie chciałem nagrać tak w nocy, bo też już chciałem trochę się bardziej wyspać. Teraz się wyspałem, teraz mam spokojnie, tutaj nie jestem śpiący i teraz mogę normalnie też nagrać odcinek. Oczywiście możemy to zniszczyć, możemy to zniszczyć. I tutaj trzeba iść tutaj dalej. No i tutaj będziemy mieli może pierwszą walkę nawet, bo w poprzednim...
Excuse me, can you help me?
Okej.
Where the hell did he go?
Okej, to mogliśmy zniszczyć. Okej, możemy tutaj wziąć jeszcze tutaj bekonową zupę. Tą atramentową zupę. Okej, nie będę tutaj wszystkiego brał. Mogę nawet tutaj...
Need to get power to this gate somehow. Should be a couple switches nearby. Then maybe I can open it.
Okej. Mamy tutaj zadanie Revive Power to the Gate, czyli musimy właśnie odblokować tutaj trzy właśnie takie zawleczki, żeby tutaj uruchomić cały ten system. E, więc tutaj trzeba włączyć. I, i tutaj pamiętam dobrze właśnie co było. Ja mówię wam tutaj, że e, tak około pierwszy i drugi chapter będę pamiętał bardzo dobrze, ale od trzeciego do ostatniego to już będę tutaj hardcore, gdzie tutaj no mogę nie pamiętać już dalej, bo już naprawdę to było dość dawno. Chyba w momencie, kiedy kupowałem Bendiego właśnie przed świętami właśnie też tą grę ukończyłem. Raise the Gate. Raise the Gate. Trzeba właśnie iść tam do tego generatora, którego właśnie odblokowaliśmy, te trzy przełączniki. I trzeba tutaj właśnie iść tutaj po ten, do tego generatora, czyli właśnie tego włącznika dużego. Czyli coś tutaj. Włączamy. Ok. Otwórzmy sobie przejście. Bo jak mamy jakby inaczej.
Dark in here.
Tutaj mamy bardzo ciemno, więc tutaj nie mam żadnego latarki. O, i tu mam włącznik.
Looks like the stairwell's flooded. How am I gonna get out of here?
Draft Surveil.
I need to find a way to drain it.
Okej. No i się zaczyna. I właśnie mamy pierwszą walkę z atramentowymi potworami. To właśnie w tej grze będą to nasi główni przeciwnicy, gdzie właśnie e, ci przeciwnicy będą nas atakować. To będą nasi główni antagoniści, nawet nie antagoniści, główni przeciwnicy, którzy będą nam tutaj po prostu atakować. Gdzie trzeba tutaj, no, tutaj atakować tych przeciwników, którzy będą nam robić krzywdę. Okej, załatwiliśmy chyba wszystkich. Tak, wszystkich załatwiliśmy. I tutaj właśnie atramentowi potworze, atramentowe potwory. To są oczywiście główni przeciwnicy w tej grze, którzy no będą nam atakować, nas atakować. No i właśnie całościowo y, oni będą nam tutaj po prostu robić pod górkę. Y, to oczywiście są nasi główni przeciwnicy. O, a tam leci, brawo. Okej. A cześć Bendy. Kurde, ile tych Bendy'ego widzę, no to ja nie wiem. O, mamy kasetę.
For Joey Drew, but I can already tell I'm gonna love it here. People really seem to enjoy my Alice Angel voice. Sammy says she may be as popular as Bendy someday. These past few weeks, I voiced everything from talking chairs to dancing chickens. But this is the first character I've really felt a connection with. Like she's a part of me. Alice and I, we're going places.
No dobra, mieliśmy tutaj jedną z kaset. Oczywiście tutaj pamiętam, że tutaj w tym właśnie chapterze będzie tutaj dużo kaset, więc tutaj będziecie mieli tutaj bardziej słuchanie kaset w tym odcinku, ale no też będziemy mogli poznać dobrą historię. O, następny Bendy, ten ćwiczący się. I też mogę powiedzieć, że właśnie już za niedługo, może na moim kanale, to gdzieś też zobaczycie następną serię na moim kanale, albo może następną serię, bo nie wiem, czy będę opowiadał do tych starych, ale zobaczymy. Okej. Okay. O Jezus, ale to się przypomina. To chyba było z tego, z trailera. Jeśli tutaj może pamiętam, może pamiętam, może nie pamiętam, ale to było chyba z trailera. Pierwszego trailera właśnie z Bendiego. Przepraszam, poprawię się. No, to chyba było z pierwszego trailera Bendiego, nie wiem, Machine. To chyba pamiętam, bo to oglądałem właśnie. Miałem to właśnie też dać do intro, ale no inne włączyłem. Okej, mamy następną kasetę, nie będę przeszkadzał.
Every day the same strange thing happens. I'll be up here in my booth, the band will be swinging, and suddenly Sammy Lawrence just comes marching in and shuts the whole thing down. Tells us all to wait in the hall. Then I hear something. He starts up my projector and he dashes from the projection booth and down to the recording studio like the little devil himself was chasing behind. A few seconds later, projector turns on. But Sammy, oh no, he don't come out for a long time. This man is weird. Crazy weird. I've got half a mind to talk to Mister Drew about all this, I really do. But then again, I have to admit, Mister Drew's got his own peculiarities.
Okej, wysłuchaliśmy kasety. Tutaj właśnie pamiętam, że w tym chapterze nie, trzeba wysłuchiwać kaset, bo tutaj właśnie niektóre tutaj elementy w zagadkach, no tutaj w niektórych zagadkach też trzeba tutaj te kasety odblokowywać. Oczywiście zapomniałem, że mogę sprintować, ale no tutaj sprintowanie w tym tytule to jest jak e, bieganie na Eurowizji. Tak mogę powiedzieć. Tutaj właśnie byliśmy, tutaj byliśmy. Mamy tutaj recording, tam właśnie mamy to przejście. I tam właśnie będzie zagadek, pamiętam. No i możemy tutaj poprzeszukiwać tutaj te rejony. Tutaj mamy no, całościowo atramentu zrobione.
Tu mamy przejście. Tutaj trzeba właśnie wszystko przeszukiwać. To jest jak to było w y, innych grach. Można przeszukiwać właśnie tutaj niektóre zakamarki. Jak tutaj atramentu będziemy mieli trochę. Ale i tutaj właśnie mamy tutaj właśnie niektóre przejścia, które trzeba otworzyć.
Well, there's the pump switch, all right. But that's one hell of a leak blocking the door, though. If I could just stop that ink from flowing, maybe I can get in.
No dobra. O, tu mamy jakąś kasetę.
So I go to get my dustpan from the hall closet the other day, and guess what? I can't find my stupid keys. It's like they disappeared into thin air or something. All I can think of is that they must have fallen in one of the garbage cans as I was making my rounds last week. I just hope nobody tells Sammy, because if he finds out I lost my keys again, I'm out of here.
Okej. No i to mamy zadanie, żeby odnaleźć klucz do tych drzwi. Więc tutaj, tutaj to jest klucz. O, mam maszynę.
Another day, another dollar.
Właśnie zawsze nie wiem, co z tą maszyną właśnie chodzi.
I do have time for this.
Może to jest jakiś zapis? Nie wiem. Ale idziemy tutaj dalej. E, właśnie musimy znaleźć klucz w tych koszach. Ja mówiłem o kluczu i już znalazłem klucz. Dobra, e, ale właśnie ten klucz musieliśmy znaleźć w koszach. To był jedna z zagadek. I tutaj właśnie ta kaseta będzie e, dawała nam odpowiedź chyba e, do tych instrumentów, bo tutaj zagadka będzie muzyczna. O, atramentowe atrament. Jeszcze więcej atramentu. O, okej. No i możemy iść.
Every artistic person needs a sanctuary. Joey Drew has his, and I've got mine. To enter, you need only know my favorite song. The banjo playfully plucks. The drum thunders in triumph. The bass fiddle sings with deep articulation. The violin shudders with a piercing voice. Sing my song, and my sanctuary will open to you.
Okej. Czyli mamy tutaj właśnie banjo, drum, bass, violin.
Every artistic person needs a sanctuary. Joey Drew has his, and I've got mine.
Okej, to jest zagadka. I oto pytanie, jak jest po angielsku, bo no bo no angielskiego do końca nie znam, ale to jest zagadka właśnie do tego miejsca.
I know there's something I've got to do in here, but I feel like I'm missing something.
I okej. I tutaj właśnie muszę przypomnieć sobie teraz banjo, bass, a może to jest ten bass? Violin. Banjo, bass, banjo, violin, drum, violin.
Czekajcie, muszę sobie przypomnieć, bo tutaj właśnie muszę wejść na chwilę. Tutaj właśnie nie będę robił tutaj żadnego cięcia, bo tutaj właśnie trzeba przypomnieć sobie coś na kanale.
Every artistic person needs a sanctuary.
Banjo, drum, bass, violin.
Shall we treat it as his, as I remind to enter?
Banjo, drum, bass, violin. Muszę sobie przypomnieć.
You only know my favorite song.
Zapiszę sobie na telefonie.
The banjo playfully plucks. The drum thunders in triumph. The bass fiddle sings with deep articulation. The violin shudders with a piercing voice. Sing my song, and my sanctuary will open to you.
Wolałem sobie zrobić zdjęcie telefonu, z telefonu. I tak, mamy tutaj yy, tak, zobaczę. Banjo, banjo, drum, bass, violin. A drum to jest chyba yy, po angielsku, muszę sobie wejść na Google Tłumacz. Ale to chyba była ten, ten taka perkusja? Taka bębny? Nie, bass to był bęben. Drum. A dobra, już rozumiem. Dobra. E, zacznijmy. Muszę sobie tylko mieć telefon przy sobie, bo ja sam nie pamiętam tutaj. Czyli banjo, drum, e, bass, violin. Czyli banjo, drum, bass, violin. Czy dobrze powiedziałem? Bo sam nie pamiętam. Hmm. Może sobie tylko sprawdzę na YouTubie, na tym, na swoich zdjęciach, bo prawdopodobnie tutaj ta zagadka jest tutaj pomysłowa. Tak. Banjo, drum, bass, violin. To jest właśnie... E, tu musimy e, zrobić na szybko, czyli banjo, drum, bass, violin. Czyli to jest banjo, to jest drum, bass, violin. Dobra. E, ale to jest, nie, to jest e, drum, bass, violin, bo to jest e, coś innego. Piano. To było, dobra. Tamto to było piano, więc tutaj trzeba, i tutaj zagadka była taka, że tutaj trzeba włączyć reflektor i tutaj w te, wtedy trzeba te wszystkie instrumenty wykorzystać w momencie, kiedy jest włączony ten właśnie reflektor. Więc tutaj włączamy. I teraz trzeba jak najszybciej e, właśnie e, wszystko tutaj włączyć, czyli banjo, drum, bass, violin. Banjo, drum, bass, violin.
Czy ja dobrze włączyłem? Banjo, drum, bass, violin. Nie wiem, czy mi się coś spieprzyło, czy coś ja zrobiłem źle. Ma chwileńka, cięcie techniczne i za niego przyjdę. Dobra, nie powiem. Zamęczyłem się z tą sekcją i to serio. Ja od kilkunastu minut męczyłem się z tą zagadką. No i pomyliłem drum a bass. To jest bass, a to jest drum. Ale oczywiście wiadomo, reflektory były włączone, ale chodzi o to, że tutaj włącz... zawsze myślałem, że to jest bass i cały czas pukałem to jako bass, a to jako drum. I właśnie pomylone było to i tutaj jest jednak to, że tu jest to drum, a tu jest tam bass. I dlatego muszę tutaj całkowicie męczyłem się z tym właśnie i patrzyłem na wszystkie sposoby. Hmm, oczywiście wszystkie sposoby, jak to robić i udało mi się. Trochę musiało minąć, ale się udało. No i tutaj zrobić tą sekcję. O. Oczywiście instrumenty się ma. No i idziemy dalej. Find the second valve. Jezus Maryja. Bendy, kiedy jesteś? Spierdzielaj. Aha, oczywiście potwory atramentowe. Gra mnie jeszcze musi dobić strachem. A tu nagrywam w nocy, więc tutaj... Wynocha. Idźcie mi stąd. Wszystkie potwory. Wszystkie potwory się. Wynocha. Nie ma żadnego. Nie ma żadnego, dobra. Spokój chociaż jest. Tu chyba nie przejdziemy jeszcze. Tak, tu jeszcze nie przejdziemy. Więc będziemy musieli przejść. No właśnie tutaj. I tu chyba będzie tutaj. No właśnie, atramentowy potwór. Kurwa, ten system walki. Jak ja nienawidzę tego systemu walki w tej grze. W tym tytule oczywiście. Tam już wam powiem, że w części, którą będę nagrywał na moim kanale, drugą część, którą mam na pewno w planach nagrać, bo to jest gra, która na pewno na moim kanale zobaczycie, drugą część, czyli Bendy and the Dark Revival. Właśnie tam system walki bardziej jest uprawniony, usprawniony, a tutaj jednak ten system walki w tej tytule ty, ty cholero jedna poszła se. I tutaj właśnie ten system walki w tym tytule no trochę tutaj by daj tutaj bardziej, no ten system walki bardziej lepiej. A tu mamy kasetę, więc nie będę przeszkadzał, oglądajcie. Słuchajcie.
No dobra. Więc tutaj mieliśmy. No ale tutaj właśnie ten system, co mówiłem wcześniej o tym systemu walki, no w tym tytule ten system walki no jest tutaj bardziej w systemie, w systemie, w tym tytule system walki jest po prostu dość średni, tak można powiedzieć. To, to będzie zagadka mała, bo tutaj trzeba tego, tego małego obywatela wrzucić w to miejsce. Więc tutaj musicie, będę musiał go właśnie w tą, właśnie w tą miejscówkę wrzucić, no i go w ten sposób zmiażdżyć, żeby zdobyć ten korkociąg. Tutaj zagadka nie była trudna, no tutaj po prostu proste to było jak bułka z masełkiem. O, tutaj struny, tutaj dźwięki. No tutaj, no jak mówiłem wcześniej o tym systemu walki, no w tym tytule no po prostu system walki, no po prostu można powiedzieć męczarnią to jest po prostu. Ja tutaj nie mogę przyzwyczaić się do tego systemu walki. Po prostu walka w tym tytule jest po prostu dla mnie za trudna. Ja tutaj, tutaj oczywiście trochę utrudnienie w tym tytule to jest, ale okej, musimy to otworzyć. No w tym tytule no tutaj po prostu ten system, o właśnie musimy iść tam do tamtych drzwi, co byliśmy, więc tutaj trzeba wracać. Tutaj. I tu mam te drzwi, które były zalane tym atramentem. Dwa, e, wygląd przejścia. Tu mamy dekoder, znaczy radio. I to właśnie trzeba włączyć. Take the stairs. Trzeba tam wrócić na drzwi exit. No ale nie było to prosto. Bo tutaj to oczywiście nie jest Bendy, jakby co? To nie jest ten prawdziwy Bendy.
Okej. Okej, jak stąd wyjść? Ej, puśćcie mnie. O, przejście. Okej, i tu mam potwory. Super. Musimy tutaj z nimi walczyć. Z tą częst-, częstą. Oczywiście walczenie w tym tytule nie jest fajną sprawą. No i tu mogę podpowiedzieć, że będziemy mieli tutaj małą przechadzkę w tym miejscu, bo będziemy mieli taki mały spoiler. Będziemy mieli ucieczkę. I musimy uciekać od Ink Demona. Znowu. E, ja tutaj mogę powiedzieć, że no, ten tytuł znam na pamięć, więc tutaj nie jest tutaj strachem tego przechodzenia, żebym nie pamiętał. No bo już tutaj przeszliśmy. Biegliśmy od Ink Demona. No ale mogliśmy tutaj poznać sami Lawrence'a. E, właśnie to jest e, osoba, która zaprosiła nas do tej fabryki. I właśnie jeśli mówiłem wam wcześniej, właśnie tutaj nasz bohater e, główny Harry właśnie został zaproszony od e, Lawrence'a, bo zaproszenie od samego Lawrence'a, Sammy Lawrence, i właśnie to był Sammy Lawrence, który no właśnie chyba się przemienił w atramentowego potwora, bo takiego ala atramentowego, bo no on miał maskę, maskę właśnie Bendiego, no i był w takim ala czarnym atramencie, więc tutaj trzeba pamiętać.
No właśnie. No kogo tu mieliśmy? No właśnie, Borysa. I jest to nas pomagier w tym tytule, jeśli będę mógł tak powiedzieć. Albo w tym chapterze, co mogę powiedzieć, w, o właśnie, Rise and Fall. Tak się nazywa właśnie trzeci chapter. No właśnie. No dobra. No i tutaj mogę powiedzieć, tutaj właśnie poznaliśmy już w tym chapterze Borysa będziemy mogli poznać. I właśnie w tym naszym odcinku będziemy właśnie, w naszym odcinku właśnie będziemy kontynuować tą przygodę właśnie Bendy and the Ink Machine. Jeśli wam się oczywiście odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i też mogę powiedzieć właśnie tutaj coś troszkę o tym samym Laurencie. No jak mówiłem wcześniej, to jest, to jest osoba, która właśnie e, zaprosiła nas tutaj do e, tego posranego, posranego miejsca właśnie w świecie e, studiu. No i poznaliśmy Borysa, tego właśnie e, będziemy mieli tutaj z nim e, współpracowanie, będziemy współpracować z nim. No i w naszym odcinku będziemy właśnie kontynuować tą przygodę, gdzie właśnie będziemy mogli tutaj poznać e, też trochę dobrze Borysa. Oczywiście ode mnie to będzie wszystko. Jeśli wam się, jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnych odcinkach z gry Bendy and the Ink Machine. Narka!